Witajcie na kanale BePro, a dzisiaj języki programowania przyszłości. Jakie języki będziemy używać przez następne dwadzieścia lat, a jakie być może za dwadzieścia pięć lat? W tym filmiku zastanawiam się nad tym problemem. Wykorzystam jeden ze slajdów z mojej ostatniej prezentacji na Dev kropka J S, czyli takiej konferencji dla fascynatów JavaScriptu. I e, pomyślałem, że w ten sposób odpowiem na jedno z często zadawanych pytań, czyli jaki język programowania wybrać na przyszłość. Ale zanim porozmawiamy o przyszłości, może warto też spojrzeć na ten aspekt em, przeszłości. Jakie języki wyszły już z tego kanonu top pięć, jakie były używane dwadzieścia pięć lat temu, a teraz część młodych programistów początkujących nawet nie zdaje sobie sprawy, że istnieją. Zatem spójrzmy na top cztery języki z roku dziewięćdziesiątego czwartego. Przypominam, wtedy, kiedy zaczynała się bańka dotcomowa, kiedy wycena tych serwisów, które posiadały strony internetowe, tych produktów, które znalazły się w internecie, nagle osiągała niebotyczne kwoty. Wszyscy, którzy byli w internecie w tamtym czasie, mieli na to kapitał, byli od razu lepiej wyceniani, więcej inwestorów to przyciągało i po części słusznie, po części niesłusznie. Bańka się później, że tak powiem, rozbiła, pękła i część inwestorów po prostu potraciła bardzo duży kapitał. Ale jakie języki miały wtedy wpływ na to, co widzieliśmy w przeglądarce, na to, co um, zasilało w, tam na backendzie nasze serwisy? Otóż większość tego oprogramowania, które w tamtym czasie tworzyliśmy, wygląda na to, że była w C i C plus plusie, który był jego następcą. Bardzo fajna książka też o C plus plus wyszła od autora, zatem polecam zagłębić się ktoś, kto lubi historię i lubi sobie poczytać. Język C plus plus jest przecież obecny do dzisiaj, więc to żadna nowość, że się rozwija i że jest obecny nadal w tym mainstreamie, także to możecie bardzo kojarzyć. Natomiast dwóch kolejnych możecie nie kojarzyć wcale albo tylko troszeczkę. Jest to Fortran i Ada. Może ci, którzy są już z nami tutaj na świecie troszkę dłużej, pewnie obiło im się o uszy te zarówno jedno i drugie słowo Fortran i Ada, bo no jednak były w tym mainstreamie przez kilkadziesiąt lat. I warto tutaj um, zauważyć, że um, Fortran i Ada przecierały szlaki, ale szybko, szybko zostały wyparte przez języki, w których łatwiej się programowało, w których łatwiej było budować te ekosystemy, były bardziej wysokopoziomowe i dostarczały szerszy wachlarz narzędzi. Potrafiły że tak powiem, dostarczyć efekt końcowy podobny, nieco wolniejszy, ale w znacznie krótszym czasie. A czas w biznesie niestety gra ogromną rolę i wyparły te języki. Tak właśnie się stało dzięki C, później rozszerzeniu C plus plus, który dawał dużą, dużą, jeszcze większą gamę możliwości, wciąż pozostając w miarę efektywnym i optymalnym, jeżeli chodzi o te wykonanie i prędkość kodu. Pamiętamy, że w latach dziewięćdziesiątych czwartych jednak prędkość wykonania kodu też grała kluczową rolę. Mieliśmy bardzo mało, e, pamięci, do którą mogliśmy zapisywać, a bardzo dużo potrzeb, em, żeby te dane przetwarzać, e, z nich wybierać jakieś statystyki małe lub wykonywać jakieś proste akcje. Natomiast dziesięć lat później już, e, zupełnie ta topka czterech języków wygląda inaczej. Mamy rok dwa tysiące czwarty, wtedy też okolice, e, tego roku zaczynali tacy duży gracze jak Gmail, YouTube, Facebook, MySpace. Pamiętamy MySpace, mm, topowe, e, social media. Każdy tego używał, to było numer jeden na świecie, a teraz zupełnie się to też odwróciło. Zatem nie tylko technologicznie tutaj widzimy, em, przekształcenie się tego stanu z top cztery i co w zasadzie, e, sprawiło, że Java i JavaScript znalazły się na podium. Java, niezwykle potężny język, e, ma ten etap kompilowania do kodu maszynowego, ma, e, maszynę wirtualną Java, która jest geniuszem i została szybko okrzyknięta, e, świetnym odkryciem, ale co sprawiło, że dostarczyła aż tyle mechanizmów, by skraść serca programistów. Otóż to dla mnie pozostaje niewyjaśnione, natomiast Java jest świetnym ekosystemem, w którym powstało dzięki temu, że zdobyła właśnie tą przewagę, mnóstwo, mnóstwo rozwiązań i to takich naprawdę, e, jak to się mówi, enterprise'owych. Czyli tam mamy, e, narzędzia, które pozwalają tworzyć naprawdę ogromne systemy. To nie jest tak, że zastanawiamy się, jak tutaj zoptymalizować naszego bloga. Nie, mówimy tutaj o milionach użytkowników i najczęściej właśnie specjaliści od takiej skali znajdziemy w, em, języku Java. Też bardzo dużo systemów opiera się o to. Całe te chmury, które budujemy, przecież zazwyczaj są, e, związane z Linuxem i z Javą. Pod spodem wiadomo, gdzieś tam niskopoziomowo pierwsze skrzypce gra C. Od lat niezastąpione biblioteki, które zostały napisane właśnie w latach dziewięćdziesiątych.
I niejako to się wszystko ze sobą łączy. Natomiast jak spojrzycie, e, obok Javy, mamy JavaScript, niejako, e, dla początkujących takie zdumiewające zjawisko, o co chodzi, Java dwa razy. E, nie, JavaScript to zupełnie inny język, zupełnie innymi prawami się rządzący, można powiedzieć, e, przez niektórych znienawidzony, a przez innych uwielbiany, przez swoją składnię, przez swoje skomplikowanie. No i tutaj, em, podejrzewam, że znalazł się w tym top dzięki temu, że znalazł się w przeglądarce i kolejnych później przeglądarkach, które się też pojawiały. To jest ten język, który się wykonuje obok H T M L-a i C S S-a, by, em, dostarczyć wizualne zmiany, by reagować na akcje użytkownika. I prym tutaj wiódł Gmail, który wykorzystywał bardzo mocno ten JavaScript. Warto wspomnieć, że obok gdzieś tam Facebook też, e, był tworzony i tutaj pojawiał się taki język jak P H P, obecny do dzisiaj, lecz, e, szybko Facebook, e, spostrzegł się, że obecna w tamtych czasach wersja P H P była niewystarczająca do skali, em, którą, e, szybko, e, zaczął ten serwis obsługiwać, czyli miliony użytkowników. Jak wiemy, już teraz prześcignął w-, później MySpace, więc niezwykły sukces, a, em, ta bolączka wyboru technologii P H P ciągnęła się latami. Stwierdzili bardzo mądrzy ludzie, że sprawią, by zamieniać taką dawną wersję P H P na C plus plus, co przyspieszy działanie serwisu. Do dzisiaj, e, słynny jest właśnie ten, e, krok Facebooka, by przyspieszyć swoje systemy i dość ciekawy. Można o tym myśleć, że, e, P H P jednak, e, nie znajdzie się przez to, e, dalej w, em, statystykach, a nic bardziej mylnego, bo nadal w roku dwa tysiące czternastym znajduje się w top cztery, między innymi dzięki szeregowi różnych, em, dodatkowych bibliotek, które w tamtym czasie powstały, e, rozwiązań takich jak na przykład WordPress, Symfony. Zatem mamy bardzo, bardzo popularne do dzisiaj zresztą rozwiązania, które spełniają swoją potrzebę, na przykład WordPress przede wszystkim do blogów, stron domowych, małych stron z jakimś, jakimiś dziennikami, być może trochę do prezentacji jakichś treści, więc tutaj WordPress świetnie się sprawdził i niezależnie od tego, jaka była technologia, sprawdza się do dzisiaj dla małych firm, które obsługują małą ilość użytkowników. Tutaj nie musimy być tak bardzo efektywni i, mm, że tak powiem, zysk na tempie wykonania czy konfiguracji tego WordPressa jest wprost nieproporcjonalny do, e, pieniędzy, jakie trzeba włożyć, więc, e, tutaj P H P nadal się utrzymuje i Dlatego nadal mamy do dzisiaj miejsce na wszystkie języki programowania. Każde spełnia jakąś potrzebę, a w konkretnych językach programowania też konkretne biblioteki i rozwiązania. Dlatego między innymi warto tutaj wspomnieć WordPressa, który jest łatwo rozpoznawalny przez Was, ale w tym dwa tysiące czternastym roku co jeszcze jest? Nadal prym wiedzie Java, zaraz po niej JavaScript, ale mamy zupełnie nowego gracza. Mamy Pythona. Wypchnął dzięki temu C z top cztery. C spadła niżej, jest już rzadziej wybieranym językiem przez początkujących, rzadziej wybieranym też przez profesjonalistów, którzy zaczynają się mm, przebranżawiać. I tutaj e, następuje taka era rozkwitu e, w ogóle serwisów webowych, tworzenia single page application. Mamy nowe biblioteki, które się zaraz pojawiają, React kropka J S, Vue kropka J S i nowe serwisy mainstreamowe Netflix, obecny w wielu domach też w Polsce, Twitch do oglądania i streamowania rozgrywek i sportowych. I sport przeżywa rozkwit, coraz więcej graczy nie tylko gra, ale i ogląda gry, a TikTok zupełnie zdobywa serca młodych ludzi i pozwala im szybko wymieniać się w formie wideo różnymi kreatywnymi sposobami i jest to świetna dla nich zabawa. Bardzo mi się podoba ten rozwój i tu pojawia się dość zaskakujący Python, który podobnie jak wcześniej Java wypiera C plus plus, tak tym razem Python wypiera zarówno C plus plus, jak i C, i C zupełnie znika z top cztery. Mieliśmy je jeszcze w dwa tysiące czwartym roku. C plus plus z racji tego, że aż tak wielu zastosowań nie znalazł, nie w tak wielu był potrzebny na takiej stopie optymalizacji, jakby się niektórzy spodziewali, że jest potrzebna. I podobnie Python odkrywa nowe karty, reużywa wiele, wiele z tych bibliotek, które zostały zaimplementowane w C i dostarcza zupełnie inny interfejs do programowania wysokopoziomowo, można powiedzieć, i dostarczania szybciej rozwiązań. Wciąż wiele bibliotek, które wykorzystujemy w Pythonie, jest napisana w C, ale sama składnia Pythona pozwala nam na pisanie szybciej, sprawniej i wy-, wygląda na to, że wiele z tych, że tak powiem, rozwiązań w samym Pythonie, tak zwanego lukieru syntaktycznego na pewne rozwiązania, została że tak powiem, szybko zaabsorbowana przez te środowisko naukowe. Później po części weszło to do szkół, a teraz jest już totalnym mainstreamem, bo Python stał się numer jeden wśród środowiska machine learningowego, tego pracującego z big data, a jak wiemy, w dwa tysiące dwudziestym roku dane odgrywają kluczową rolę. Niedługo jeszcze bardziej się to zmieni, będzie coraz więcej danych dzięki pięć G lub innemu podobnemu rozwiązaniu i przez to znowu będziemy mieli coraz więcej tych danych przez komputery. Powstaną komputery kwantowe niedługo, być może też na skalę kon-, konsumencką, kto wie, może będzie jakiś przełom w tej dziedzinie. Już mamy przecież w tych środowiskach laboratoryjnych nawet po osiemnaście komputerów kwantowych obok siebie, które pracują i działają, więc jest to koncept, który jest zarówno w fazie takich trochę prototypu, trochę już M V P, czyli mamy coś działającego, ale z drugiej strony nie jest to na skalę, że tak powiem, konsumencką, więc my, przeciętni użytkownicy, nie mamy dostępu do takich komputerów, a nie wiemy, czy w przyszłości tak nie będzie. Zatem teraz patrząc już zupełnie na rok dwa tysiące dwudziesty, widzimy, że mamy Pythona, później JavaScript, wiadomo, strony internetowe. Java zagnieździła się w tych komercyjnych projektach dużych, w biznesie w zasadzie numer jeden i C Sharp bardzo mocno Microsoft tutaj wiedzie prym, rozwija się bardzo szybko już nie tylko jako twórca Windowsa, ale właściciel wspaniałej chmury Azure, która staje się kompetytorem dla Amazonu, czyli A W S. I te dwie chmury walczą bardzo mocno. Pojawia się też gracz um, od Google'a, Google Cloud i mamy już starcie gigantów, a Microsoft zmienia swój wizerunek, przyciąga coraz więcej deweloperów i C Sharp znajduje się w top cztery. Kto wie, co przyniesie przyszłość. Zatem moja rekomendacja i moje przemyślenia na temat tego, co będzie przyszłością. JavaScript, przed którym szybko się nie uwolnimy, przez wiele lat w top cztery. Mamy rok dwa tysiące czwarty, dwa tysiące czternasty i dwa tysiące dwudziesty w top cztery JavaScript. Jak raz pojawił się w topce, tak nie potrafi z niej uciec. Jest to trochę wina przeglądarek, które poza H T M L-em i C S S-em tolerują w zasadzie tylko JavaScript. Mamy tutaj monopol. Podobnie JavaScript wychodzi poza ramy przeglądarek. Mamy Node kropka J S-a na backendzie, mamy React Native i podobne rozwiązania odpowiednio w Vue i, e, pewnie niedługo w Angularze do, e, pisania mm, do pisania rozwiązań na systemy mobilne typu Android, iOS i tutaj JavaScript też staje się numerem jeden jako ten, który pozwala połączyć wiele tych e, systemów w jeden spójny kod, a następnie mamy podmiankę na różne elementy natywne związane z danym systemem. Tam wiadomo, w iOSie i Androidzie mamy inne języki, których musimy użyć, by pisać faktycznie ten natywny kod na telefon. Natomiast JavaScript jako taka abstrakcja niczym Python wyprzedza resztę języków, w tym JavaScript tutaj zdobywa serca tych męczących się z wieloma systemami mobilnymi firm i deweloperów. Pozwala nagle pisać jeden, niemalże jeden kod, prawie że, bo nie we wszystkich zastosowaniach da się, ale stara się to uspójnić i połączyć kilka ekosystemów w jeden język programowania, w którym piszemy komendy i tworzymy jedną aplikację, która później trafia końcowo na kilka telefonów. Da się, są z tym nadal różne ograniczenia, ale technologia niewątpliwie będzie się rozwijać. Java. Java tutaj niestety nie ma żadnych przesłanek na to, żeby znikała w naprawdę ogromnych systemach, w które były wpompowane naprawdę miliardy dolarów. Jest obecna i nie ucieknie z biznesu. Pozwala naprawdę optymalnie tworzyć aplikacje, szybko je dowozić. Mamy tam wiele um, stworzonych metodyk, um, wzorców projektowych, których programiści używają, by szybko tworzyć aplikacje dla biznesu. Myślę, że biznes pozostanie przy tym, przy tej drodze niczym kiedyś, jak raz zainwestował w Cobola, to do dzisiaj niektórzy nie mogą się otrząsnąć. Podobnie będzie z Javą. Być może powolutku, powolutku ten Python będzie się tam wgryzał, ale nie wiadomo. No i mamy Pythona, który z racji tego, że jego, że tak powiem, obecność jest na razie niepowstrzymana, myślę, że będzie coraz częściej używany w kolejnych projektach, coraz częściej będzie pojawiał się w coraz to coraz większych, w większej skali, można powiedzieć, aplikacjach. I tutaj ten prym wyboru Pythona jako numer jeden do analizy dużych danych, myślę, że się szybko nie zmieni. Musiałoby przyjść coś nowego. I te coś nowego oznaczyłem jako trzy kropki.
Część może tutaj się obrażać, że nie ma ich ulubionego języka, bo języka, o którym myśleli. Tutaj od razu wspomnę, że jednym z takich języków jest P H P, które od lat jest, że tak powiem, niewyparte. Mimo wielu proroctw, że P H P umrze, powinien odejść, jest bezużyteczny, P H P jest z nami nadal do dzisiaj. Jest jego miejsce na rynku. Podobnie jest z C Sharpem. C Sharp do dzisiaj obecny, e, machina rozpędzona, em, Microsoftowa promuje technologię na niebywałą do dzisiaj skalę. Można powiedzieć, że część osób z C i C plus plus w C Sharpie, e, widzi następcę, natomiast, e, wszystko pokażę, bo takie technologie od Microsoftu zdobywają naprawdę duże, e, poparcie. Tutaj mamy na przykładzie JavaScriptu TypeScript, który jest już w środowisku frontendowym numer jeden. Więc tutaj uwspólniamy kilka tych technologii jako po prostu JavaScript, bo końcowo jest to JavaScript. Natomiast pamiętamy, że bardzo, ale to bardzo dużo aplikacji aktualnie powstaje po prostu w TypeScripcie. I nie wydaje mi się, żeby taki vanilla JavaScript, tudzież ECMAScript, stawał się dalej standardem. Myślę, że to bliżej TypeScriptowi do przyjęcia tego, e, całego rynku i zmonopolizowania. Zatem jeżeli macie, e, dylemat, czy warto się TypeScripta uczyć, zdecydowanie tak. Ale co się kryje pod tymi, e, trzema kropkami tak naprawdę? Tutaj starałem się Wam przekazać, że może być jakiś przełom, coś może się pojawić, co zupełnie zmiecie resztę rynku. Zatem co to może być? Otóż dobrą kandydaturą są systemy i języki, które mogą być potrzebne, by operować na komputerach kwantowych. Na razie jest to w-, naprawdę, mm, otwarte dla niewielu, e, programistów, dla niewielu naukowców, badaczy, em, ale w przyszłości wydaje się, że stanie się to czymś, co będzie obecne na większą skalę i trzeba będzie niejako wyspecjalizować się też w tej kwestii, bo będą to komputery, które zajmować się będą naprawdę ogromnymi danymi. Te ogromne dane prawdopodobnie będą szybciej niż, e, komputery kwantowe, bo pięć G już wchodzi, można powiedzieć, w niektórych państwach i regionach. Podobnie dalsze takie rozwoje technologii, które pozwolą na masowy przesył niewyobrażalnej ilości danych. E, mi się wydaje, że prześcigną możliwości tych komputerów mimo wszystko jeszcze, ale sama, e, że tak powiem, charakterystyka i, e, obietnice naukowców, jeżeli chodzi o komputery kwantowe, są niewyobrażalnie ciekawe. E, są one że tak powiem, tworzone, by rozwiązywać problemy, które przez klasyczne komputery są zupełnie niewykonalne. Ten czas, który musiałyby te komputery, jak ten, który obok mnie stoi, poświęcić na e, po prostu policzenie pewnych danych, jest wprost e, łatwe na komputerach kwantowych. Taka jest teza. Część z tych tez już zostało obalonych, ale część pozostaje nadal prawdziwa i mamy e, komputery, które faktycznie w ten sposób działają. Jedyny ich problem to potrzeba bardzo niskich temperatur do działania, co uniemożliwia wyjście poza ten, tę, tą sferę em, laboratoryjną, trochę serwerowni takich zamkniętych gdzieś tam, więc jest to teraz luksus dla naprawdę nielicznych. Zobaczymy, co przyniesie przyszłość, więc tutaj taka ciekawostka na koniec. I myślę, że tyle na dzisiaj. Mamy naprawdę dużo języków programowania, które też odnoszą sukcesy. Nie zrozumcie mnie źle, ale tutaj skupiłem się na takim mainstreamie i trochę próbie przewidzenia tego, co może być dalej. Tej gamy używalnych języków jest spokojnie z dwanaście, więc nie zraźcie się do tego, co powiedziałem. Jest zdecydowanie dużo, dużo więcej języków niż te, które dzisiaj były wymienione, których warto się uczyć. Zatem jeżeli w-, dopiero początkującą jesteś osobą, to zupełnie nie zastanawiaj się nad tym językiem. Wybierz ten, który jest dla ciebie dość łatwy, intuicyjny i zobacz, co dalej. Jak nauczysz się takich podstawowych stwierdzeń, jak pętle, ify, em, czy też klasy, to zupełnie, e, wtedy, e, możesz, mm, przemyśleć ten wybór, spojrzeć na to, e, która branża Cię najbardziej interesuje, może w czym chcesz, e, pracować, em, znaleźć jakąś idealną firmę dla siebie i popatrzeć, jakich technologii używa. Więc wtedy może być ten moment, że ach, bardziej się skomitujesz na wybór jakiejś, e, konkretnej technologii czy języka programowania, ale gdy dopiero poznajesz podstawy, to niezależnie od języka, jaki wybierzesz, nauczysz się ich i, e, będzie to dość proste do przeniesienia na inne języki programowania, bo tutaj w językach programowania zazwyczaj mówimy o różnych frameworkach i bibliotekach, które są obok, a podstawy i fundamenty pozostają mimo wszystko bez zmian. Dziękuję, że byliście i zapraszam Was na następny odcinek już w kolejny poniedziałek. Do zobaczenia! Tam w Pythonie, podobnie jak zresztą w P H P, nie znajdziemy wprost. Nie zamknąłem okna.